Chcę Państwu pokazać dzisiaj inną perspektywę związaną z beatyfikacją prymasa tysiąclecia kardynała błogosławionego Stefana Wyszyńskiego. Mianowicie taką, która jest związana z, z bieżącą sytuacją Rzeczypospolitej. Mianowicie duża część z Państwa, szczególnie ta, dla której bardzo ważna jest, bardzo ważna jest Polska e, jako państwo suwerenne, która jest siłą e, związana z, tradycej-, z tradycyjną aksjologią, z tradycyjnymi wartościami. I wielu z Państwa często mi pisze, że, że sytuacja Polski jest już przegrana, że z jednej strony mamy postępującą laicyzację, sekularyzację naszego państwa, coraz mniej osób uczęszcza do kościoła, coraz mniej osób deklaruje się jako wierzących, a szczególnie wśród najmłodszego pokolenia są jakieś dramatyczne dane, dramatyczne liczby. Szczególnie w miastach wygląda to tak, że na religię nie uczęszcza, zdarza się, że prawie nikt. Że rodzice wypisują dzieci z religii i że to jest sytuacja no, z tej perspektywy beznadziejna, że Polskę czeka droga irlandzka, hiszpańska. A z drugiej strony mamy zagrożenia związane z atakiem tego całego marksizmu, leninizmu, genderyzmu i tego, że Polska jest w jedwabnych rękawiczkach wypłukiwana z wartości, są coraz większe ataki na Polskę, na patriotyzm, wyśmiewana jest w ogóle nasza historia, Polska jest przedstawiana w krzywym zwierciadle i to niestety często przez samych Polaków, wśród młodych również widać ten wysyp chamstwa na ulicach. No i jeszcze perspektywa taka, że Polska jest otoczona ze wszystkich stron, z jednej strony neoimperialną polityką w stylu bismarck, bismarcksowskim, bismarckowskim Niemiec, która wykorzystuje, które wykorzystują Unię Europejską jako narzędzie do swojej dominacji, z drugiej strony kryzys Stanów Zjednoczonych, które podporządkowały Europę, pozwoliły podporządkować Europie dualizmowi rosyjsko-niemieckiemu. Ze wschodu ciężko, z zachodu ciężko. No, sytuacja Polski wydaje się być bardzo ciężka. No i właśnie w tej perspektywie chciałbym osadzić Stefana Wyszyńskiego. Bo proszę sobie wyobrazić, że on w czterdziestym ósmym roku, tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku zostaje prymasem Polski. I sytuacja Polski w porównaniu do dnia dzisiejszego wydaje się, jeżeli dzisiaj ktoś mówi, że jest beznadziejna, no to wtedy to była wręcz tragiczna, jeżeli możemy tu jakoś stopniować beznadziejność. Dlatego, że wtedy to były szalejące jeszcze czasy stalinizmu. Polska świeżo była po zdradzie Zachodu, informacjach docierających o Katyniu, Miednoje i innych miejscach, prawda, wymordowanej elicie, zniszczonych zasobach państwa, rosnących w siłę komunistach, prawda, którzy nie tylko siłą, nie, nie tylko byli uważani za jednych z najważniejszych zwycięzców drugiej wojny światowej i rosnące imperium, nie tylko fizyczne, ale również intelektualne niestety, które, które zaczęło być wyjątkowo modnie, modne na zachodnich uniwersytetach, komunizm, prawda, w ogóle taki, za chwilę się, za chwilę będzie znane takie pojęcie naukowego komunizmu, <laughs> prawda. No w każdym razie Marx i Engels ze swoimi ym, wartościami, antywartościami zaczynają podbijać świat. Dla Polski nie widać już żadnej nadziei, nie dość, że straciliśmy ogromną część terytorium, tyle ludzi wymordowano, ludzie byli zmęczeni wojną, niemalże w każdej rodzinie ktoś został zamordowany. I, no i, i z takiej perspektywy kardynał Wyszyński musiał się mierzyć z komunizmem. Z, z, pers- z perspektywy sytuacji, w której no to imperium wydawałoby się, że było szczytu swojej potęgi. Ale jednak. Kardynał Wyszyński od samego początku y, uważał, że ten cały komunizm jest idiotyczny, że jest przeciwko człowiekowi, Bogu, a y, wolności y, i w związku z tym i tak prędzej czy później przegra, nawet jeżeli dzisiaj niewiele osób w, w to wierzy. I trzeba zacząć z tym komunizmem walczyć, zdecydowanie walczyć. I tylko kardynał Wyszyński, mimo że miał ogromny autorytet wśród Polaków, to nie było tak jak dzisiaj Kościół, który jest podzielony i, i nie ma dzisiaj pewnie hierarchy, którego Polacy by posłuchali, to wtedy cokolwiek kardynał Wyszyński powiedział, Polacy by go posłuchali. Ale on od samego początku wiedział, że gdyby kazał wyjść na barykady i rozpoczynać fizyczną rewolucję, zapewne Polacy by to zrobili. Natomiast, natomiast on wiedział, że w ten sposób nie da się wygrać. Jeszcze teraz. On wiedział, że na początku trzeba zbudować w narodzie, odbudować silnego ducha, nadzieję na to, że można pokonać tego giganta. E, e, on sam szybko, przez to, że był bardzo silny wiarą i wiedział i nazywał dobrze komunizm, to sam bardzo szybko stał się celem władz komunistycznych, wylądował w internowaniu, ale na tym internowaniu doszedł do wniosku, że w tej beznadziejnej sytuacji, sam zresztą o tym pisał, czytając, będąc internowanym, najpierw w Prudnickim, potem w Komańczy, yy, czytając Sienkiewicza, Potop, yy, wpadł na pomysł, że Polska potrzebuje, żeby budować te wartości duchowej, nowych yy, nowych ślubów lwowskich. Nawiązał do ślubów lwowskich, ślubów jasnogórskich, ale nawiąz- które nawiązywały do ślubów lwowskich. Dlaczego właśnie do ślubów lwowskich? Wydarzenia nie dość mocnego w polskiej historiografii. Śluby lwowskie to były śluby króla Jana Kazimierza, które złożył on właśnie we Lwowie i powierzył losy Polski Matce Boskiej, dlatego że w sytuacji, w której Polska była niemalże całkowicie bliska upadkowi. Szwedzi zajęli niemalże całą Rzeczypospolitą. Od wschodu dodatkowo atakowały kolejne imperia, znaczy atakowała z jednej strony Moskwa, z drugiej strony na wschodzie mieliśmy różne powstania. To sytuacja Polski wydawała się beznadziejna, beznadziejna. I w tej sytuacji Jan Kazimierz postanowił złożyć ślubowanie i przysięgę, czyli te tak zwane ślubowanie lwowskie, w której zawierzył losy narodu Bogu, zobowiązał się też do poprawienia losu rodaków właśnie przed, przed ołtarzem, po to, żeby ich zmobilizować jeszcze do, do walki. I okazało się, że to wezwanie wtedy do walki i zobowiązanie króla Jana Kazimierza odniosło skutek, dlatego że Polacy zobaczyli między innymi w tym nadzieję. Po drodze mamy jeszcze obronę, słynną obronę Jasnej Góry, która ma nie mniej, nie mniejszy wymiar transcendentny. I okazało się, że losy wojny zaczęły się odwracać. Również sytuacja, przypominam, była beznadziejna. I czytając to, Stefan Wyszyński pomyślał, że Polska potrzebuje odnowienia takich ślubów. Notabene śluby lwowskie układał święty Andrzej Bobola, patron Polski. Dla tych z Państwa, którzy nie znają jego i jego losów, to też zachęcam, żeby w internecie chwilę poczytać. Męczennika, wielkiego męczennika, człowieka wielkiej wiary. I to, nie, to również jest nie bez znaczenia w tej historii, którą Państwu dzisiaj chcę przedstawić. No i mamy trzysta lat później, dobrze liczę, tak, ponad trzysta lat, trzysta lat później Stefan Wyszyński chce odnowić śluby jasnogórskie. Pisze w, w swoim internowaniu w więzieniu przez komunistów, pisze tekst ślubów jasnogórskich. I na Jasnej Górze trzysta lat później, czyli w pięćdziesiątym szóstym roku, milion Polaków. Milion Polaków w tej beznadziejnej sytuacji, która wtedy miała miejsce w P R L-u, znaczy w, po, w Polsce komunistycznej, o, to w tej beznadziejnej sytuacji milion Polaków składa te zobowiązania jasnogórskie. Mimo że wtedy mm, władze komunistyczne robiły wszystko, co w ich mocy, aby to torpedować. Milion osób wtedy bezpośrednio na Jasnej Górze, ale też w swoich domach wiele milionów ludzi postanawia powierzyć według wezwania prymasa Wyszyńskiego y, swoje losy Najświętszej y, Marii Pannie. Zresztą Ja przygotowałem dla Państwa kilka mm, fragmentów z tego, co napisał wtedy kardynał Wyszyński i, i tej przysięgi do Matki Boskiej, którą wtedy składali Polacy. To jest ważne, żeby zrozumieć, jak to wielkie miało znaczenie wtedy w kontekście budowania nadziei i siły w tych czasach, które były potworne. I otóż yy, śluby jasnogórskie, fragmenty. Składamy u stóp Twoich siebie samych i wszystko, co mamy, rodzin, rodziny nasze, świątynie i domostwa, zagony polne i warsztaty pracy, pługi, młoty i pióra, wszystkie wysiłki myśli naszej, drgnienia serc i porywy woli. Walczyć będziemy w obronie każdego dziecka i każdej kołyski, równie mężnie jak ojcowie nasi walczyli o byt i wolność narodu, płacąc obficie własną krwią. Gotowi jesteśmy raczej śmierć ponieść, aniżeli zadać śmierć bezbronnym. Dar życia uważać będziemy za największą łaskę Ojca wszelkiego życia i za najcenniejszy skarb narodu. Przyrzekamy Ci wychować młode pokolenie w wierności Chrystusowi, bronić je przed bezbożnictwem i zepsuciem i otoczyć czujną opieką rodzicielską. Przyrzekamy usilnie pracować nad tym, aby w ojczyźnie naszej wszystkie dzieci narodu żyły w miłości i sprawiedliwości, w zgodzie i pokoju, aby wśród nas nie było nienawiści, przemocy i wyzysku. Przyrzek, przyrzekamy dzielić się między sobą ochotnie plonami ziemi i owocami pracy, aby pod wspólnym dachem domostwa naszego nie było głodnych, bezdomnych i płaczących. Przyrzekamy wypowiadać walkę lenistwu, lekkomyślności, marnotrawstwu, pijaństwu, rozwiązłości. Przyrzekamy zdobywać cnoty wierności i sumienności, pracowitości, oszczędności, wyrzeczenia się siebie i wzajemnego poszanowania, miłości i sprawiedliwości społecznej. Oddajemy Tobie szczególnym aktem miłości każdy polski dom i każde polskie serce, aby chwała Twoja nie ustawała w ustach naszych dnia każdego, a, zwłaszcza, a zwłaszcza w dni Twoich świąt. I jeżeli, proszę Państwa, zdamy sobie sprawę, w, w jakiej kontekście historycznym to przyrzeczenie, się, to, to przyrzeczenie ma miejsce, to jest odbudowa nadziei narodu. Co prawda Polacy mieli niewiele, mieli terror, zagrożenie, zburzone domy, pamięci wojny jeszcze, prawda, żywe, ale mieli serca wypełniane nadzieją i konsolidowane wokół tych wartości. I Stefan Wyszyński był, nie tylko konsekwentnie to robił, dlatego że to było przy, przygotowanie do obchodów milenijnych, tysiąclecia chrztu Polski. W ramach tego przygotowania kardynał Wyszyński wymyślił, żeby wozić w różne miejsca obraz Świętej Matki Boskiej Jasnogórskiej.
I nawet władze komunistyczne, widząc, jakie to ma piorunujące wrażenie, jakie to odnosi piorunujące efekty w duchu ludzi, w duchu ludzi, nie materialnie, tylko w duchu ludzi, postanowili zaaresztować ten obraz, prawda? Władze komunistyczne wtedy w tym, w tym czasie, nie wiedząc sobie, nie wiedząc, jak można sobie poradzić z rosnącą siłą, którą wtedy budował w duchu na razie ludzi kardynał, kardynał Wyszyński. Do tego trzeba dodać, że był niepoprawnym patriotą polskim. I taka była historia, sobie zapisałem z tych książek, które teraz akurat fantastyczne wychodzą w, o, o kardynale Wyszyńskim. Jedną tutaj mam, mogę Państwu polecić, Ewy Czaczkowskiej, Wiara, Nadzieja, Miłość, ale, ale najlepszą, którą chcę Państwu polecić, gdzieś tu miałem, w każdym razie profesora, profesora Grzegorza Kucharczyka, najnowsza książka o kardynale Wyszyńskim, która no wręcz fantastycznie opisuje te zmagania, które ja dzisiaj w skrócie chcę tylko Państwu, które, które w skrócie tylko dzisiaj Państwu pokazuję. I wracając do Stefana Wyszyńskiego, dlaczego był niepoprawnym patriotą i, i potrafił odważnie to robić, odważnie walczyć z komunistami, którzy przecież wiadomo, że w każdej chwili mogli go zamordować. Ale dla kogoś, dla kogo perspektywa życia jest znacznie dalsza niż życie ziemskie, te groźby nie, nie stanowiły żadnego zagrożenia. I, i, i jak komuniści zaczęli wprowadzać do podręczników historii rewizjonizm, który polegał na tym, że wszystko co dobre w historii Polski to wzięło się ze wschodu, prawda? I że jesteśmy częścią tej kultury wschodniej i tak dalej, to od razu Wyszyński mówił: nie, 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 Polska jest częścią Zachodu. Sobie możecie pisać, co, co tam chcecie. Polska jest częścią Zachodu, jest częścią cywilizacji zachodniej, rzymskiej, oczy zwrócone do Rzymu, on tak mówił, prawda? Nawiązując właśnie do, do tego, gdzie jest miejsce, jakie jest miejsce Polski. Potem będzie jeszcze nawiązywał do chrztu właśnie Polski, które miało wtedy ogromne znaczenie i, i częścią Polska jest częścią cywilizacji łacińsko-rzymsko-chrześcijańskiej i koniec. I bardzo bronił tego poglądu, kiedy próbowano Polakom przedstawiać to w sposób całkowicie nieprawdziwy. Dodatkowo walczył, to, to, też, to też warto, żebyście Państwo wiedzieli, on walczył o tożsamość Polski na terenach, które były przyłączone jako rekompensata wtedy po czterdziestym piątym roku ze wschodu Polski, znaczy ze, z byłych terenów Kresów. I na przykład tutaj sobie też znalazłem w jednym z biuletynów historycznych takie wystąpienie z szesnastego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Prymas Polski Stefan Wyszyński był w Trzebnicy na Dolnym Śląsku, czyli również na tych terenach przyłączonych. I tak oto odważnie mówił. Stoimy na ziemi ojczystej, po wiekach odzyskanej.
która potrzebuje naszych serc, abyśmy ją miłowali, naszych dłoni, abyśmy ją uprawiali, naszej obecności, abyśmy dostarczyli argumentów na arenie światowej, że jesteśmy tu potrzebni i że jesteśmy tu u siebie. Jakie wspaniałe słowa w czasach, kiedy Niemcy jeszcze ciągle u nich żywe były roszczenia do tego, że, to te, że te tereny muszą do nich wrócić. I kardynał Wyszyński bardzo mocno przystępuje również do tej pracy patriotycznej. Zresztą nie tylko wobec tych terenów przyłączonych, również wobec młodzieży. On wiedział, że według starych słów Jana Zamoyskiego takie będą Rzeczypospolite, jak i ich młodzieży chowane. I jeszcze jeden mam tutaj cytat, tu już ze wspomnianego chyba profesora Kucharczyka. O. To, to, to jak i poprzednie z tutaj biuletynu Nasza Historia. O. I teraz tak. Stawiamy, stawiamy przed oczyma młodzieży przeszłość. Pragniemy, aby ją znała i w niej się rozmiłowała. Pragniemy, aby wiedziała, że nie jest z kukułczego gniazda, bo w jej żyłach płynie krew ojców, dziadów i praojców, którzy kiedyś w tę ziemię wkładali trud i pracę i walczyli o jej byt. Idzie o to, aby młode pokolenie było dumne z naszej przeszłości, aby nie czuło się tułacze bezdomne dziś tu, a jutro tam, by miało instynkt zasiedziałości narodowej, ducha obrony i wolę trwania. Tak uczył młodych ludzi. Że ten patriotyzm, ta Polska jest bardzo ważna, jest nierozłączną częścią też chrześcijaństwa. I, i proszę Państwa, i, no i wychował, wychowywał całe pokolenia, a można powiedzieć, że jego najbardziej znanym wychowankiem jest kto? Karol Wojtyła, późniejszy papież. Dlatego, że, proszę Państwa, co papież zresztą sam potem pisał, niedawno ujawniono zresztą jego list, który osobisty pisał do kardynała Wyszyńskiego. Zresztą ci z Państwa, którzy się interesowali konklawę, na którym Karol Wojtyła został wybierany na papieża, co było szokiem dla całego świata, co było ogromnym wzmocnieniem na Polski i gwoździem do trumny komunizmu, to się później okaże, prawda? To, to, to wszystko budował właśnie kardynał Wyszyński, ale, ale to on był też osobą, która kiedy jedno i druga, drugie posiedzenie konklawe nie przynosiło skutków, to on był też osobą, która zaczęła lobbować. On mówił, że on jest stary, ale ma wybitnego teologa, wychowanka Karola Wojtyłę i zaczął przekonywać biskupów do tego, że, że, warto poprzeć, że, że warto poprzeć właśnie jego. No i to się udało. To się naprawdę, jak Państwo pamiętacie, to było coś niesamowitego. I to była praca, którą on rozpoczął właśnie, właśnie jeszcze w latach, w latach, które wydawały się jest dużo bardziej beznadziejne niż dzisiaj. Jeszcze raz to Państwu podkreślę. I, i teraz tak. <laughs> Co jeszcze ciekawe, na co, na co zwróciłem uwagę, być może tego też nie widzicie Państwo w komentarzach prasowych, ale dzisiaj mamy dwunastego września.
Znaczy dzień beatyfikacji to jest dwunastego września. Z czym kojarzy nam się data dwunastego września w historii Polski? No to jest oczywiście, proszę Państwa, odsiecz wiedeńska. Dokładnie dzisiaj beatyfikacja Stefana Wyszyńskiego i dokładnie dwunastego września jest rocznica kolejnej odsieczy wiedeńskiej, bitwy, która zmieniła losy świata, gdzie Jan trzeci Sobieski, jak Państwo pamiętacie, przychodzi z odsieczą przegrywającym wojskom austriackim wtedy, ratując Europę przed, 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 przed religią wtedy muzułmańską, znaczy cała Europa, gdyby ta bitwa potoczyła się inaczej, to prawdopodobnie cała Europa znalazłaby się, albo ogromna jej część znalazłaby się pod panowaniem kultury właśnie muzułmańskiej, tureckiej. To, co jeszcze łączy te dwa wydarzenia, to, to król Jan trzeci Sobieski, jak Państwo być może pamiętacie z historii, on również miał y, takie patrzenie bardzo dalekosiężne, dlatego że przecież w tym osiemdziesiątym trzecim roku, tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku Polska również fizycznie nie była wtedy zaatakowana. I nie musiała wcale pchać się w ten konflikt, ale Jan trzeci Sobieski bardzo dobrze zdawał sobie z tego sprawę, że, że jeżeli Austria wtedy padnie, to Polska może być następna, dlatego że będzie, Polska będzie miała potężnego sąsiada na własnej granicy z kolejnymi zasobami. Dlatego podjął taką, wydał, wydawa, czas pokazał dalekosiężną decyzję, no i w brawurowych, brawurowej bitwie, jednej z najbardziej brawurowych w historii, no chyba w historii świata, tutaj nie, nie przesadzę, najważniejszych na pewno z punktu widzenia znaczenia, wygrywa, wygrywa tą bitwę. Mamy akurat dwunastego września, jedna z najważniejszych takich bitew, jeszcze raz chcę Państwu powiedzieć, chyba zaraz obok Chocimia, Kir- Kirchholma, Kłuszyna, to takie, no, no i oczywiście Bitwy Warszawskiej, jedna z takich najważniejszych w polskiej historiografii. No i Grunwaldu, o, no i Grunwaldu oczywiście taki jeden z najważniejszych wkładów Polski w dzieje, w dzieje świata, dwunastego września. Mówię też o tym dlatego, że właśnie kiedy widzimy kardynała Wyszyńskiego, dzisiaj błogosławionego, no to nie możemy zapomnieć o tym, nie możemy zapominać o tym, że to on zbudował, on zaczął budować te, modne słowo można powiedzieć, zasieki, prawda, przeciwko komunizmowi, które ostatecznie konsekwentnie on posadził, posadził, konsekwentnie podlewał i z tego wyrosły nowe elity, nowi ludzie, którzy byli bardzo silni wiarą, duchem, nie bali się już komunistów i obalili komunizm najpierw w Polsce, a potem w całej Europie. On jest dla, tej, dla tego wydarzenia, również jednego z najważniejszych, najważniejszych, najważniejszych w historii świata, jest absolutnie fundamentalną figurą, fundamentalną osobą. Dlatego warto, żebyśmy o nim dzisiaj pamiętali. I, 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 i na co jeszcze Państwu chciałem zwrócić uwagę, na Na, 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 na słowa i wystąpienia, takie kilka sobie zapisałem, fragmenty kardynała Wyszyńskiego, żeby pokazać jego ogromną wiedzę, przewagę intelektualną, ale też jak zdobywał serca Polaków, jak dalekosiężnie potrafił patrzeć. Na przykład ósmego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w Kobyłce pod Warszawą skierował do Polaków następujące wezwanie. Obyście nie poddali się wygodnictwu, egoizmowi i wrogości życia. Obyście nie naśladowali modnych lalek. Ciekawe, prawda, sformułowanie. Których pełne są teatry, kabarety, kawiarnie, redakcje. Obyście nie naśladowali kobiet, wyśmiewających matki, które urodziły Polsce i Kościołowi trzecie, czwarte czy piąte dziecko. To było pięćdziesiąt, tak, jeden lat temu, dobrze liczę? Jakie wyzwanie można byłoby się wydawać niezwykle aktualne. Nie poddawajcie się tym modom tymczasowym, które wydają się być bardzo silne, które wyśmiewają wielodzietne rodziny. Pamiętajcie o tym, co w życiu jest najważniejsze. To nie egoizm, nie własna, nie, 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 własne, nie, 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 nie własne potrzeby, czy są zawsze najważniejsze, żebyście pamiętali też o drugim człowieku, żebyście też pamiętali o Bogu, o, o rodzinie, o Polsce. I dalej, i dalej, i dalej, co na co chciałem jeszcze Państwu zwrócić uwagę. O, taki piękny cytat z kardynała Wyszyńskiego z, z pięćdziesiątego siódmego roku, czyli rok po, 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 po ślubach jasnogórskich ze Szczecina. Powinniśmy pragnąć takiego, wy, takiego wyrośnięcia w ziemię polską, iżby nas stąd żadna burza nie wymiotła. Jak dla niego ważne było to, żeby Polacy nasiągali, nas, nasiąkali Polską. I dalej mówił tak. Ład społeczny i moralny, ład myśli i uczuć. Odpowiedzialni za przyjęte na siebie obowiązki, za miejsce, jakie zajmujecie w ojczyźnie, w narodzie, w państwie, w życiu zawodowym. Tą drogą idzie się do wielkości. Tu uczył odpowiedzialności. A narodowi potrzeba wielkości. Nie myślcie, że naród można, może wypełnić swoje zadanie tylko z pomocą ludzi bez wyrazu, którzy żyją byle jak, aby przeżyć, aby jakoś się odkuć, aby wykręcić się tanim kosztem. Łatwizna życiowa jest największym wrogiem współczesnej Polski. Nie tylko niekompetencje, ale i nieuczciwość ludzi kompetentnych, wykształconych, znających swoje zdanie, nawet dobrze uposażonych, może doprowadzić do straszliwej katastrofy ojczyzny. No i co? I to też również nie jest Państwu znane? Jakie można byłoby się wydać i aktualne? Gdzie ludzie świetnie, można powiedzieć, wykształceni z wielkich miast, a robią co Polsce?
Proszę Państwa, no i ostatnie, i ostatnie, i ostatni fragment, który chciałem jeszcze Państwu dzisiaj podać, chociaż z kardynała Wyszyńskiego można by było czytać całymi dniami i nocami. Tak wielki był to umysł. Chociaż skromny, dlatego że przez potem on na początku w ogóle nie był skory do tego, aby obejmować urząd prymasa Polski. Po latach też, też mówił, że on wcale o tym nie marzył. On nie marzył o władzy, on nie marzył o sławie. On bardziej był człowiekiem, który chciał pisać, publikować gdzieś w zaciszach lasu, prawda? Tu można było <laughs> powiedzieć, że podobny był do króla Jagiełły, który również, Władysława Jagiełły, który również nie był człowiekiem salonów, bardzo lubiał przyrodę, ale w czasach, kiedy były wyzwania, to potrafił je podejmować. Ale dobrze, inne czasy, w każdym, w każdym razie w dziewięćdziesiątym, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku prymas Polski Stefan Wyszyński mówił tak. Wiele mamy do przekazania przyszłym pokoleniom, ale to, co jest najdonioślejsze, to czysta duchowość naszego narodu, który ma prawo do własnej, rodzimej, niezależnej kultury, do własnego języka, niezniekształconego i nieprzybrudzonego przez naloty śmieci. Musimy mieć ambicje, bo nie jesteśmy narodem śmieci. No można powiedzieć odważnie, odważnie, ale również jak i celnie. To znaczy Polacy nie gęsi, swój język mają, mają swoje interesy, mają, Polacy mamy swojego ducha. To, że akurat Polakom, ja wierzę w to, Bóg poświęcał tak ważne role w tak trudnych czasach, to nie jest również przypadkiem. I bardzo ważne jest to, abyśmy o tą Polskę dbali swoim uczynkiem, swoim postępowaniem, zaangażowaniem, pracą nad duchem. No i oczywiście polecam też dla Państwa wierzących modlitwą od dzisiaj również do błogosławionego Stefana Wyszyńskiego o to, co on miał zawsze. Patriotyzm, odwagę, przywiązanie do Boga, do biało-czerwonych barw. I z tym Państwa dzisiaj wezwanie chciałem zostawić, proś, prosząc o to, żebyście przekazywali Państwu, e, Państwo te informacje, żeby chociaż części wysłuchali młodzi ludzie, synowie, ciotki, wujkowie, kuzyni. Niech słuchają słów Stefana Wyszyńskiego, nawet jeżeli ktoś nie posłucha tych dwudziestu minut, to niech spróbuje kilku minut, bo to będzie, bo to może się okazać jedna z najważniejszych lekcji dla nich w życiu. Wszystkiego dobrego.